Ale premier, znaczy doba, obywatel Tusk Donald. No i, i tak. Ale warto dodać jeszcze, panie redaktorze, że prezydent Zełeński powrócił, że tak powiem, no tu można powiedzieć jako triumfator po tym szczycie berlińskim. Tam Unia Europejska się trochę skawaliła, bo jak Donald Trump powiedział, że Stany Zjednoczone już się wycof- wycofały z finansowego udziału w tej wojnie na Ukrainie, to krótko mówiąc, źródła tych forsy dla Ukrainy i tych oligarchów tamtejszych zaczęły wysychać. No i prezydent Zełeński zażądał, zażądał chyba od Unii Europejskiej, żeby mu dała forsę. Podejrzewam, panie redaktorze, że przywódcy państw koalicji chętnych i Reichsführerin Ursula von der Leyen musieli dostawać łapówki od prezydenta Zełenskiego, który dzielił się po prostu z nimi forsą, którą od nich dostawał. I, ale zapisywał sobie w kapowniku, kto ile wziął i gdzie schował. No i teraz widocznie postawi ich pod ścianą.